Dzień dobry, dzień dobry, witam na kolejnej herbatce z aloesem. Miałam niedawno trochę przerwy ze względów wyjazdowych, jak i różnych innych, ale dzisiaj postanowiłam wrócić z tematem, który już od dłuższego czasu chodził mi po głowie. Jednego razu na herbatce z aloesem opowiadałam o tym, dlaczego warto pić aloes i tych argumentów było naprawdę bardzo dużo, do tego stopnia, że niektóre osoby odezwały się do mnie po tym live'ie z pytaniem, czy mogą ode mnie kupić. Słuchajcie, no ja nie sprzedaję tak naprawdę tych rzeczy. Mogę Wam pomóc w pośredniczeniu, natomiast zapraszam do sklepu bezpośrednio do producenta, u którego możecie sami zrobić sobie zakupy i to jeszcze na dokładkę z całkiem miłą zniżką. Dzisiaj na herbatkę z aloesem, tutaj towarzyszy mi mój kotek, chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego wybrałam aloes akurat tej firmy, akurat firmę Forever. To nie jest mój pierwszy kontakt z aloesem, bo już wiele lat temu <clears throat> po raz pierwszy próbowałam aloesu zupełnie z innej firmy. Wtedy zakupiłam go w aptece, był konserwowany benzoesanem sodu, o którym teraz mówi się często, że nie jest zdrowy i nie powinno się go używać w produktach spożywczych. Cześć Moniczko, fajnie, że zajrzałaś. I wtedy pamiętam, że ten aloes piłam razem z oliwą z oliwek. Miał on mieć działanie przeczyszczające, prozdrowotne i odchudzające. Przyznam szczerze, że nie zauważyłam wtedy żadnej różnicy. Nie czułam się po nim lepiej, nie czułam się lepiej nawodniona, ale też i moja wiedza na temat aloesu jako takiego nie była wcale duża. Pamiętam też, że ten aloes mi wtedy zupełnie nie smakował. Był gorzki, był nieprzyjemny w smaku i taki cierpki, można tak to powiedzieć. Pamiętam, że wtedy zrezygnowaliśmy z mężem z picia aloesu i przez dłuższy czas do niego nie wracaliśmy. Natomiast później rzeczywiście koleżanka, znaczy znowu słyszałam, że aloes jest zdrowy i że warto go pić, ponieważ on dobrze działa na nasz organizm i wtedy kupiłam, pamiętam, z jakiejś innej firmy aloes i on był też taki jakiś rozwodniony, taki mało smaczny, nie pamiętam też dokładnie, co to była za firma, w każdym razie po jednej butelce zrezygnowaliśmy. Aż w końcu rok temu, no to będzie tak, już ponad rok temu chyba. Nie, jeszcze nie. To był luty. Przyszła do mnie koleżanka i zaproponowała mi, ponad rok, tak. Przyszła do mnie koleżanka i zaproponowała mi, żebym spróbowała sobie program oczyszczający. Ona wtedy też chciała mnie zaprosić do firmy, żebym razem z nią współpracowała, ale ja wtedy powiedziałam absolutnie nie, to nie jest dla mnie, nie jestem zainteresowana. Cześć Mariolku, nie jestem zainteresowana współpracą, ale powiedz mi, jakie ty tam masz produkty. No i ona wtedy mi opowiedziała o programie oczyszczającym Clean 9, który trwa tylko 9 dni, powoduje, że nasz organizm się oczyszcza z zalegających złogów, jest bardzo taki dobrze wpływający na nasze ciało. Dziękuję, Mariolku. Jest nawadniający nasz organizm, oczyszcza organizm ze złogów, z toksyn, które się w naszym organizmie zebrały i takim skutkiem ubocznym tego programu jest to, że się chudnie. I rzeczywiście ja wtedy stwierdziłam, no dobra, to słyszałam o tym programie już wcześniej, nawet o nim czytałam, chętnie go spróbuję. I słuchajcie, to był strzał w dziesiątkę, no rewelacyjnie się po nim czułam, 9 dni, fakt, że jeden dzień był taki gorszy, bolała mnie głowa, ale 9 dni mój organizm odżył, zrobił się taki pełen energii, chciało mi się robić różne rzeczy, zaczęłam w ogóle chcieć angażować się w różne rzeczy. Schudłam wtedy 3,5 kilo, mój brzuch stał się wtedy lżejszy i płaski i naprawdę czułam się fantastycznie. Ale stwierdziłam wtedy, że poszukam czegoś tańszego. No wiecie, aloes to aloes, tak? Niby wszędzie jest taki sam. I wtedy też znalazłam aloes, który jest znacznie tańszy. On był wtedy z kwaskiem cytrynowym zakwaszany, czyli tak jakby konserwowany kwaskiem cytrynowym. Znalazłam inne suplementy diety, które były też tańsze. I słuchajcie, naprawdę nie poczułam się po nich dobrze. Ani nie miałam tej energii, ani nie miałam tego efektu takiego oczyszczenia organizmu, ani nie miałam takiego powera, który miałam po naszym programie Clean 9. I 9 miesięcy mi to zajęło, kiedy zastanawiałam się, czy naprawdę warto wejść w współpracę z Forever, czy naprawdę warto zrobić sobie zniżkę w tym sklepie. Długo to za mną chodziło. Próbowałam różnych innych rzeczy i słuchajcie, naprawdę nie znalazłam nigdzie indziej tak dobrego aloesu i tak dobrych produktów jak tutaj. No i co mnie do tego przekonało? Ponieważ koleżanka założyła mi konto w sklepie właśnie po to, żebym mogła sobie sama robić zakupy, a nie u niej kupować. Zaczęłam oglądać tam różne szkolenia, informacje dotyczące aloesu. I okazało się, że ta firma po pierwsze jest największym potentatem aloesowym na świecie. Ma największe swoje plantacje, są one naprawdę ogromne. Hoduje aloes na Dominikanie i chyba jeszcze w jednym miejscu. Jest to całkowicie zamknięty teren tylko i wyłącznie dla aloesów. Nie używają żadnych sztucznych nawozów, nie używają żadnych ochraniaczy przeciwko roślinom, ponieważ aloes w swojej skórce ma takie składniki, które powodują, że żadne robactwo nie chce go jeść. Natomiast to, co jest w środku, jest bardzo zdrowe i pożywne dla właściwie wszystkich zwierząt i roślin żywych. Więc nie trzeba używać tam żadnych pestycydów, ani żadnych właśnie chemicznych środków. Na dokładkę niebo nad tymi plantacjami jest zamknięte dla samolotów, żeby opady z spalin nie spadały na rośliny. Jeśli chodzi o wypielanie chwastów, to wypuszczają tam kozy, żeby to było naturalne i to jest w ogóle dla mnie zachwycająca sprawa. A oprócz tego liście są zbierane ręcznie i filetowane również ręcznie, w związku z czym możemy być pewni, że to w jaki sposób pozyskiwany jest miąższ z tego aloesu, jest naprawdę bardzo dokładnie oczyszczony i nie ma możliwości, żeby chemicznie gdzieś tam dostały się resztki ze skórki, która dla nas niestety nie jest zdrowa ani korzystna. I słuchajcie, kolejna rzecz, mam tutaj mój baniaczek, bo wróciłam znowu do czystego aloesu. W wakacje uwielbiałam brzoskwiniowe, ponieważ dawał mi takie uczucie orzeźwienia, natomiast po powrocie do tego aloesu stwierdziłam, kurczę, jak on mi smakuje, jaki on jest dobry. Chociaż ma taki specyficzny, gorzkawy smak i nie każdemu pasuje. Natomiast uczucie takiego nawilżenia, takiego nawodnienia w organizmie jest tak przyjemne i sympatyczne, że ja w tej chwili naprawdę nie zamienię już na żaden inny. I co jeszcze mnie przekonało, że właśnie ten aloes jest według mnie najlepszy. Otóż zobaczcie tutaj na pudełku są certyfikaty, które firma rokrocznie odnawia, to znaczy rokrocznie udowadnia jakość swoich produktów. Po pierwsze mamy tutaj certyfikat Międzynarodowej Grupy do Spraw Aloesów, czyli jest to udowodnione, że jest to bardzo dobrej jakości produkt aloesowy. Mamy tutaj certyfikat halal, czyli jest to certyfikat świadczący o tym, że osoby, które są muzułmanami, również mogą używać tego produktu, bo jest bardzo czysty i bardzo wysokiej jakości. Mamy tutaj również certyfikat koszerności dla osób, które też specyficzne mają sposoby odżywiania się i ten produkt dla nich również będzie właściwy i musi mieć bardzo wysoką jakość, żeby taki certyfikat otrzymać. Mamy tutaj również wysoką zawartość witaminy C. Jest tutaj również informacja, że jest bez dodatku cukru, bo to nie jest taki soczek, jak w sklepach kupujemy, który tak naprawdę nawet nie stoi koło aloesu, tylko jest to rzeczywiście czysty miąższ aloesowy i dodatkowo, że nie ma sztucznych dodatków. I rzeczywiście, słuchajcie, ten aloes nasz tutaj w składnikach to jest sok z liści aloesu 99,7%. Dodatkowo jest tam witamina C, no i jest kwas askorbinowy, czyli witamina C i odrobina jest kwasku cytrynowego. To wszystko. To wszystko. I to jest naprawdę czyściutki miąższ aloesowy, który ma niesamowicie prozdrowotne właściwości. Dzięki zawartości również dodatkowej witaminy C bardzo dobrze działa na odporność i to mogę poświadczyć znowu ostatnimi wydarzeniami w moim domu. Młodsza córka rozchorowała się mimo przyjmowania tych różnych naszych witamin i picia aloesu. Niestety dopadła ją infekcja. Przed tym nie jesteśmy w stanie się obronić ani zapobiec, natomiast ta infekcja trwała dosłownie 3 dni. Pierwszy dzień była gorączka, oczywiście zaaplikowałyśmy aloes od razu, do tego witamina C, witamina D3 plus K2 i jeszcze taki kompleks witamin dla dzieci, który jest przepyszny w smaku, a przy okazji oczywiście jest to taka bomba witaminowa. I jeden dzień miała gorączkę, drugiego dnia bolało ją trochę jeszcze gardło i siąpała nosem, trzeciego dnia właściwie już czuła się bardzo dobrze.
I to jest dla mnie kolejny dowód na to, że to są najlepsze produkty, które naprawdę warto spróbować, korzystać i mieć na co dzień w domu. I tak jak mówiłam, niektórzy się pytają, czy ja mogę sprzedać. No, mogłabym odsprzedać tak jakby to, co ja sama kupuję, natomiast ja nie jestem tego zwolenniczką, ale mogę powiedzieć, jak można dojść do sklepu, samemu sobie założyć konto i dzięki temu mieć zniżkę na produkty oraz być może w późniejszym czasie uzyskać jeszcze większą zniżkę, a nawet móc zacząć zarabiać na byciu po prostu klientem Forever. Cóż jeszcze mogłabym powiedzieć? Firma Forever zachwyciła mnie też wieloma innymi rzeczami, oprócz tego, że właśnie tak bardzo dbają o jakość swoich produktów. Jest to firma amerykańska, gdzie tworząc suplementy, oni mają zupełnie inne warunki i inne obostrzenia po to, żeby móc w ogóle nasze suplementy wypuścić na rynek. Można powiedzieć, że wypuszczanie na rynek suplementów w Ameryce jest prawie że równoznaczne z jakością leków. Czyli muszą być bardzo dobrze zbadane, muszą być przetestowane odpowiednio, muszą mieć właściwości odpowiednie i odpowiednie ilości witamin, tam nie ma przypadkowości. Wszystko, co jest zrobione w naszych suplementach, jest bardzo dokładnie zbadane, sprawdzone i ja po prostu mam do nich zaufanie. Kolejna rzecz to na przykład nasze produkty do pielęgnacji skóry i ciała. To są rzeczy, które zazwyczaj w pierwszej kolejności na swoich listach mają czysty miąższ aloesowy. Oczywiście <clears throat> są takie rzeczy, gdzie nie może być on jako pierwszy, ponieważ aloes sam w sobie jest wodnisty i zawiera bardzo dużo wody w sobie zawiera. W związku z czym, jeżeli byśmy dali jako pierwszy produkt aloes, ten miąższ, to ten produkt byłby bardzo wodnisty. Natomiast dodatkowe elementy, czyli połączenie tej natury, tego dobra z chemią, ale taką chemią wyselekcjonowaną, bezpieczną dla naszego zdrowia, powoduje, że te produkty są naprawdę z najwyższej jakości i wbrew pozorom wcale nie są takie drogie, chociaż wydawać by się mogło, że są. Ale jak ostatnio porównałam sobie krem ze sklepu, z półki, z takiej powiedzmy wyższej półki, jego cena i skład były zupełnie nieadekwatne do tych kremów, które my mamy u siebie. Po pierwsze ilość, pierwszy składnik w zwykłych kremach to jest woda. U nas pierwszy składnik, nawet w takim zwykłym kremie aloesowo-propolisowym, to jest aloes. Naprawdę. Druga rzecz, zwykle kremy zawierają 50 ml w takich wielkich pudłach. Nasz krem, ten na przykład, ma 113 gramów i nie ma dodatkowego papierowego pudełka, w związku z czym nie jest też oszukany i nie jest udawany, że pudło takie wielkie, a w środku malutki pojemniczek. Mój krem ukochany, taki głęboko nawilżający, ma 71 ml. W porównaniu do 50, To myślę, że się opłaca. Przekonało mnie do tej firmy jeszcze też to, że jest ona na rynku od 44 lat, a w Polsce już od prawie 30. I na dokładkę jest ona w 166, a nawet chyba już 8 krajach na świecie. Czyli jadąc do innych krajów, mam pewność, że produkty tej firmy również będą dla mnie dostępne. Kolejna rzecz, która mnie przekonała, to to, że moje koleżanki, które poznałam, używają tych produktów, naprawdę są nimi zachwycone i to nie jest ściema. To nie jest tak, że o, mam tutaj świetny kremik, sprzedam Wam go, ho, ho, ho. Nie, to jest krem, który naprawdę używam, który na przykład na zimę jest genialny, ponieważ nie zawiera w ogóle wody, w związku z czym jest bezpieczny, nie powoduje odmrożeń. Używają go również moje dzieci, a nawet ostatnio, słuchajcie, zrobił mi się mały zajad, posmarowałam go tym kremem i w ciągu jednego dnia problem zniknął. I to jest rzecz, o której opowiadam dlatego, że naprawdę mnie one zachwycają. Nie dlatego, że weź, kup ode mnie, bo to jest świetne. Nie, to jest po prostu bardzo dobry produkt. Ten i wszystkie inne, łącznie z naszym topowym produktem aloesem. Myślę, że chyba wszystko powiedziałam, chociaż pewnie nie, bo o tej firmie i o tych produktach można opowiadać godzinami. Ale jeżeli zainteresowało Cię to, co mówię, będzie mi bardzo miło, jak dasz mi znać, napiszesz do mnie, zapytasz się, a po obejrzeniu tego filmiku zostawisz jakąś informację, że tu jesteś. Bardzo Wam dziękuję, dziękuję dziewczyny, że mnie oglądałyście, było mi bardzo miło, że nie gadam do pustego okienka. I do zobaczenia, zapraszam na następną herbatkę, pewnie za tydzień. Trzymajcie się, pa!